Na diagramie przedstawiono informację, jaki procent meczów w ciągu całego sezonu drużyna piłkarska zakończyła wygraną, jaki przegraną, a jaki remisem. To mamy tutaj na tym wykresie. W ciągu całego sezonu drużyna wygrała 10 meczów. Ile meczów w sezonie ta drużyna przegrała? Zapisz obliczenia. To zadanie, tak jak wiele zadań z procentów, możemy sobie zrobić proporcją. Przyjmiemy sobie, że 100% to będą wszystkie rozegrane mecze, a tych wszystkich rozegranych meczów to my nie wiemy, ile było, więc dajemy sobie tutaj x. Natomiast wiemy, że w ciągu całego sezonu drużyna wygrała 10 meczów. Wiemy też, że wygranych meczów było 25%. To znaczy, że 25% z tych wszystkich meczów to było właśnie te 10 meczów. I to już jest proporcja, którą możemy liczyć. Podkreślamy sobie i wymnażamy na ukos. Mnożymy najpierw ten ukos z x, 25 razy x to jest 25x, a w drugą stronę będziemy mieć 100 razy 10. 100 razy 10 to jest 1000. Dzielimy sobie wszystko przez 25 i wychodzi nam, że x będzie równe 40. No bo 100 dzielone przez 25 to jest 4, w takim razie 1000 dzielone przez 25 to będzie 40. I to są wszystkie rozegrane mecze przez tą drużynę w tym sezonie. To był pierwszy etap naszego zadania. Tutaj też musimy wiedzieć procentowo, ile było przegranych meczy, bo o to też nas pytają, więc dodamy sobie. Meczy zremisowanych było 45%. Do tego dodajemy mecze wygrane, czyli 25%. Z tego razem mamy 70%. Zatem, żeby obliczyć, ile było meczy przegranych, czyli reszta oprócz tych wygranych i zremisowanych, to odejmujemy od 100%, odejmujemy 70% i dostajemy z tego 30%, czyli meczy przegranych było 30%. A skoro tak, to w drugim etapie ułożymy sobie proporcję taką. 100% to są wszystkie rozegrane mecze i my już wiemy, że jest ich 40. Za to mecze przegrane jest ich 30%. No i my nie wiemy, ile jest tych meczy przegranych, wiemy, że to jest 30%, więc damy sobie tutaj nową niewiadomą y, no bo x już mieliśmy tutaj wcześniej, x był zarezerwowany. Czyli 100% wszystkie mecze wiemy, ile jest, a chcemy wiedzieć, ile to będzie 30%, czyli te mecze przegrane. Z tej proporcji wymnażamy na ukos najpierw ten ukos, bo tutaj mamy y, to będzie 100 razy y, to jest 100y, a w drugą stronę będziemy mieć 30 razy 40. 30 razy 40 to jest tak jak 3 razy 4 to jest 12 i do tego trzeba dopisać wszystkie zera, jakie tutaj były, czyli 2 zera, 1200. Dzielimy przez 100 i wychodzi nam, że y, tutaj przy dzieleniu przez 100 po prostu te dwa zera nam się skasują i zostaje nam tylko liczba 12. To są nasze mecze przegrane, więc zapisujemy odpowiedź. Odpowiedź na pytanie, ile meczów w sezonie ta drużyna przegrała, więc odpowiadamy, ta drużyna w sezonie przegrała 12 meczów. I to koniec zadania.